Siema, siema, witam was już w ostatnim odcinku pierwszego sezonu Top dziesięć Minecraft. Wiadomo, jeszcze przed nami wielki finał, na którym znajdują się pierwsze miejsca z każdego, z każdego odcinka, ale no to jest ostatni odcinek przed tym wielkim finałem, czyli odcinek samochody i pojawia się on strasznie późno, dlatego że strasznie mało płac, prac zostało wysłanych, ale udało się zbierać dziesięć, więc to właśnie idealnie tyle, ile na top dziesięć trzeba, więc nie ma co, tylko zostawcie tutaj łapkę w górę. No i e, uważajcie, bo niedługo będzie głosowanie właśnie na finałową pracę, więc nie ma co, tylko ja oczywiście zapraszam was do oglądania i czas przejść do miejsca dziesiątego. No i na miejscu dziesiątym Polska Marchewka. No po pierwszym miejscu w ostatnim odcinku, no teraz trochę poszło słabiej, no i popatrzcie, ale i tak samochód jest <laughs> całkiem spory i naprawdę mówię, no jest idealnie dziesięć prac, więc musiałem jakieś miejsce ustawić na dziesiątym, no i tak wyszło, że to jest właśnie najsłabsze z tego wszystkiego, więc gratulacje Polska Marchewka, ale słuchajcie, naprawdę na pierwszych czterech miejscach znajdują się tak genialne prace, że nie ma co, tylko lećmy naprawdę do miejsca dziewiątego. Na miejscu dziewiątym samochód prosto z Barbie. Jest to kamper Barbie zrobiony przez Kitty, jest super. No i wybudowała sobie taki tutaj właśnie samochód. Uznałem, że dam go na miejsce dziewiąte, ponieważ ma jeszcze wnętrze. Gratuluję Kitty, jest super. No i oczywiście, o i w ogóle basen jest tutaj, więc to jest bardzo ciekawe i że w basenie po prostu, znaczy, że w pojeździe jest basen. No i ja gratuluję miejsc, miejsca dziewiątego i przechodzimy do miejsca ósmego. No i na miejscu ósmym Polska Marchewka, który wysłał także drugą pracę, na której znajduje się pełno właśnie takich małych pojazdów i one są różne, dlatego postanowiłem to także dać, ale popatrzcie, tych samochodów jest naprawdę tak dużo, że teraz na speedzie pięćdziesiąt jeden one ciągle tutaj się pokazują, więc naprawdę tych samochodów jest tutaj ogromna ilość. Mamy tutaj najróżniejsze pojazdy, nie wiem nawet jak tutaj je nazwać, ale naprawdę jest ich bardzo sporo i prowadzą aż do tamtej rzeki, więc no Polska Marchewka na dwóch miejscach, takie coś się jeszcze nie zdarzyło. Ale gratulacje oczywiście Polska Marchewka, oczywiście jeszcze raz miejsca ósmego, no i czas przejść do miejsca siódmego. No i na miejscu siódmym coś, co już no jest w miarę ciekawe, więc Szymon ze swoim tutaj samochodem, który budował cztery godziny, więc bardzo ciekawe to się tutaj prezentuje, e, naprawdę bardzo fajnie wygląda ten samochód. No i gratulacje oczywiście miejsca siódmego Szymon, bo sam bym się takim karnął, a tym bardziej, że popatrzcie, no tutaj chyba po prostu jakieś nitro, nitro jest włożone, czy turbo do tego samochodu. Więc nie ma co, tylko oczywiście gratuluję, no i czas przejść do miejsca szóstego. Lecimy dzisiaj jak piorun i jak jakiś wybuch, dlatego że po prostu, uwierzcie mi, czwarty, pierwsze cztery miejsca po prostu zasługują na większą uwagę, a te sobie tak przelecimy, ale ta także jest bardzo ciekawa, dlatego że tutaj nie są duże samochody, tylko po prostu znajdują się takie mniejsze samochody, bo to jest cała mapa stworzona przez Nari. E, no i to przedstawia takie miasteczko małe w górach po prostu, no i tutaj są ekstremalne, no takie bardzo ekstremalne wyścigi, wyścigi. Przypomina mi to jakąś akcję ze Szybkich i Wściekłych, jak widzicie tutaj po prostu przelatują e, samochodami z jednej, jednego domu na drugi dach i tak dalej. No i bardzo ciekawie się to prezentuje. Jest także tutaj helikopter, no i naprawdę cała mapa bardzo fajnie się prezentuje. Są także pojazdy, które znajdują się na dole. Tutaj mamy także jakiegoś, e, jakiegoś tira, więc no bardzo, bardzo ciekawie się to prezentuje. No i, i bardzo oryginalny pomysł, za którego warto chyba tutaj docenić i przyznać szóste miejsce. Więc czas w końcu na miejsce numer pięć. Okej, więc trzeba się przenieść w przyszłość, dlatego że piąte miejsce to wyścig pojazdów w przyszłości. Przynajmniej tak to nazwał Dawid Cox dwa trzy pięć jeden i It's me kropka P L, więc takie są to właśnie nowoczesne auta wyścigowe. No i jak widzicie, naprawdę ciekawie to się wszystko prezentuje. Bardzo, bardzo fajnie, na pewno na, najbardziej właśnie przede wszystkim podoba mi się to, e, z pe-, właśnie, e, z profilu bocznego. Bardzo, bardzo ciekawie wyglądają te auta. Z przodu może jakoś tak niekoniecznie mnie to przekonuje, ale, ale tak jak mówię, gdzieś tak właśnie z profilu i tak dalej, to auto prezentuje się bardzo ciekawie, fajnie też wykorzystane szkło do tego ognia. No i bardzo, bardzo ta praca jest ciekawa, więc no to, to już jest bardzo, bardzo ładne i fajne zastosowanie także nowych bloków, bo jest mapa na jeden szesnaście trzy, więc mamy tutaj oczywiście Blackstone'a użytego, ten nowe, e, nowe drewno i tak dalej, i tak dalej. Więc bardzo fajnie, gratuluję pomysłowości, no i czas przejść do miejsca czwartego. No i w końcu miejsce czwarte, a na nim no niesamowite auto, czyli oczywiście Ford, słuchajcie, z Harry'ego Pottera. Mamy też Harry'ego Pottera w środku, no i Rona, i nawet na tyle jest to zachowane tutaj, że oczywiście skoro to Anglia, no to musi być oczywiście kierownica z prawej strony. Więc no, mamy tutaj także i... Jest to sowa? Jest, faktycznie, dobra. No to mamy także ich zwierzaki oczywiście, no i podróżują sobie teraz, żeby nie spóźnić się na rozpoczęcie roku oczywiście w Hogwarcie, więc wygląda to oczywiście tutaj bardzo, bardzo ciekawie. E, auto jest też ogromne tutaj, nawet nie wiem, czy postacie nie powinny być trochę wyższe, no bo tak i tak nic nie widzą, więc, e, więc no, e, mogło być trochę faktycznie, że te postacie są większe, ale i tak bardzo fajnie, że w ogóle je dodał, bo to raczej taka e, od, oddzielna część była tutaj. No ale jak widzicie, czemu jest Harry Potter? Przecież takiej rejestracji nie mieli chyba, ale no niech będzie, że, że tak jest, no ale i tak bardzo fajne auto. No i myślę, że zasługuje na miejsce czwarte, więc Wiktor oczywiście czterdzieści dziewięć, gratuluję. E, znaczy nie nazywa się Wiktor oczywiście czterdzieści dziewięć, tylko Wiktor czterdzieści dziewięć, e, żeby nie było. No więc gratuluję Wiktor czterdzieści dziewięć, no i w takim razie lecimy do miejsca trzeciego, czyli pierwszego miejsca na podium, tylko że w odwrotnej kolejności, czyli no początku podium, dobra, niech będzie. Miejsce trzecie w takim razie, a na nim Luke dziewięćdziesiąt jeden, tak? Dobrze, dobrze mówię? Dobrze, Luke dziewięćdziesiąt jeden i wybudował on, słuchajcie, dwa Porszaki, to naprawdę tutaj ogromne te Porszaki, no i też znajdują się tutaj jacyś ludzie w środku, no ale jedno to jest Porsche, czekajcie, muszę sprawdzić, dziewięćset jedenaście Targa cztery S.
E, Heritage Design Edition, to jest ten czerwony właśnie, a drugi to jest dziewięćset jedenaście Carrera S cztery, więc jak widzicie, e, oba się tutaj ścigają, e, więc no, znaczy jeszcze nie zaczęli się ścigać, bo światła tam są odpalone z przodu. Ja może zwiększę w takim razie sobie tutaj render distance, bo, bo wyłącz, zmniejszyłem trochę na potrzeby tamtego, tamtej mapy z Harrym Potterem, bo tam było już widać później, że to nie lata, no więc, więc po prostu zmieniłem, a teraz możemy już zwiększyć, żeby zobaczyć te całe dwa auta w pełnej okazałości. Więc bardzo fajne, no już tutaj już widać e, przyłożenie się do tego wszystkiego, a tym bardziej popatrzcie na te detale, jakie tutaj jest, że jest, że jest logo Porsche po prostu na, e, na tych, na kołach i tak dalej, więc no to wygląda naprawdę niesamowicie, więc no e, na kołpaku to powinno się powinno w sumie mówić, nie, no nieważne. Ale dobra, w takim razie tak wygląda właśnie miejsce trzecie i słuchajcie, mi się wydaje, że ten gościu się sklonował w ogóle z tego auta do tego. No, ściga się sam ze sobą, no ale my czekamy w takim razie na zielone światło, żeby przejść do drugiego miejsca. <laughs> Ale tej, to powiedziałem to śmiesznie, ale niech będzie, w takim razie czas na miejsce. A na drugim miejscu Kubik z Minecraft i Adaśko z Koenigsegg. E, to jest One jeden chyba, tak się on nazywa. Czekajcie, je, muszę się upewnić, bo tutaj zrobili na mnie tablicę. Koenigsegg, e, chyba to była One jeden, tak. I tutaj jest kilka ciekawostek odnośnie tego auta, które zaraz wam przeczytam i e, zobaczycie, ale to jest oczywiście szwedzka marka samochodów wyścigowych, tak można chyba bardziej powiedzieć. E, no i jak widzicie, bardzo fajnie się to prezentuje. Szukałem, czy na pewno to nie jest jakiś klon, czy to nie jest pobrane. Zresztą z każdą mapą tak praktycznie robiłem, ale no na jeden szesnaście, bo jak widzicie jest dużo tutaj użyć tych bloków, to nie widziałem żadnego, jak już to się dużo rzeczy było i wyglądało inaczej i tak dalej, więc raczej to jest oryginalna tutaj ich wybudowana mapa, która bardzo, bardzo ładnie się prezentuje. Naprawdę bardzo jest to ładne auto. No i no czekam aż takie będę miał oczywiście w prawdziwym życiu. Ale no chłopaki się tutaj postarali, przeczytajmy przy okazji z tego, co mogę powiedzieć z głowy, bo to czytałem sobie, to dlatego się nazywa to One jeden, dlatego że chodzi tutaj y, o stosunek masy do mocy, czyli tutaj mamy w, w przypadku tym chyba, że tysiąc trzysta sześćdziesiąt koni, co wiąże się z tysiąca, tysiącem trzystu sześćdziesięcioma kilogramami. Powiedziałem to jak totalne, no nieważne. Nie ma co powiedzieć, ale tutaj jak widzimy, Koenigsegga jest Christian von Koenigsegg, więc on ma takie same nazwisko, no w sumie tak zazwyczaj jest. No i co tutaj mam jeszcze? Pro, szwedzki produtek, super, szwedzki producent supercarów i hypercarów oraz twórca pierwszego megacara. Wow, mega, mega ciekawe. <laughs> Jak to powiedziałem w ogóle, jak to się mówi mega ciekawe, to zazwyczaj to, ale nie, nieważne. Mamy maksymalną prędkość tego auta w prawdziwym świecie, to jest czterysta pięćdziesiąt cztery kilometry na godzinę. Przyspieszenie od zera do, dziesięć, do setki to jest dwa przecinek sześć sekundy i przyspieszenie od zera do trzystu i, spowo- i znowu zwolnienie do całku, do, zatr- do zatrzymania się, to znaczy to jest siedemnaście przecinek dziewięćdziesiąt pięć sekund. Więc y, bardzo ciekawe osiągi Kuniksega, no i nie ma co, tylko w takim razie gratulujemy miejsca drugiego Kubiksowi i Adaśko, no i czas przejść do miejsca pierwszego. No i czas na pierwsze miejsce, a na nim, o, znowu polska marchewka i wy powiecie, ale słabe te auta. No dobra, ale to słuchajcie, znowu chciałem was trollować, tak jak z miejscem dziesiątym i ósmym. I on po prostu zaczął od tego miejsca dziesiątego i tam napisał, że to jest troll mapka, potem wybudował tamto, teraz jest to i zaraz nie, nie będę tutaj tak leciał, tylko słuchajcie, ja wam pokażę od razu. Więc przejdź, przeteleportujmy się, bo przygotował, przygotował tym razem dla mnie komendy, żeby można było się między tym spokojnie teleportować. No i tutaj zaczynamy już grubo od po prostu wyścigu Formuły jeden. I to nie jest jeszcze oczywiście najlepszy samochód, jaki tutaj się znajduje, bo tutaj mamy po prostu bolidy ustawione praktycznie obok siebie, obok oczywiście jest tutaj jeszcze ładne takie banery z polską marchewką, ale nie będziemy biec w tą stronę, mimo że tam musicie uwierzyć, jeszcze jest trochę tych bolidów, no ale to już akurat polska marchewka tutaj World Editem po prostu kopiował i zmieniał te kolory. Ale no musimy przejść jeszcze, jeszcze trochę do przodu. Ja sobie dałem tutaj speed, słuchajcie, o prędkości pięćdziesiąt jeden. Możemy dać sobie w ogóle go jeszcze szybciej, podejrzewam, ale no tą mapę będziemy pewnie oglądać, więc spokojnie czekajcie, zaraz pokażę wam na... O, widzę już, te tam, tam jest tak koniec, więc niepotrzebnie daję sobie e, aż e, taki efekt prędkości, ale już dajmy sobie tą osiemdziesiątkę, niech będzie. Mamy tutaj ostatni już bolid, no i przed nami dwa samochody, które no tutaj przede wszystkim patrzę, chociaż już ten i tak tutaj zasługuje, mi się wydaje, na podium ten bolid. Ale no przed nami główny bolid tego wszystkiego i pozwólcie, że ja jeszcze przeczytam, co tutaj polska marchewka ma do nas do napisania. Więc słuchajcie, no po prostu wybudował tutaj dwa duże samochody i nawet timelapsy z budowy tego znajduje się na jego kanale, więc możecie tutaj sobie wbić, wyszukać Polska Marchewka i tam zobaczycie e, proces budowy tych dwóch samochodów. No i tutaj mamy S F dziewięćdziesiąt, chyba aż tak bardzo się nie zna tutaj. Więc jak widzicie, no tutaj mamy jeden auto, jeden bolid, a tutaj już za nami, e, za nim jest Mustang. No i tutaj niestety muszę marchewkę trochę zasmucić, ale takiej rejestracji by nie dostał. Co prawda G zero by mógł mieć, ale marchew już chyba nie, bo maksymalnie chyba jest sześć znaków przy nazwie customowej, więc no niestety nie, nie udałoby mu się tak, ale no to auto jest ogromne. Patrzcie, ile to zajmuje w ogóle. Ta mapa ogólnie jest ogromna, ona ma dziesięć tysięcy kratek długości. Ja was tutaj nie troluję, ta mapa naprawdę jest długa, zresztą ja biegałem na prędkości osiemdziesiąt i patrzcie, jak wolno to robiłem. Włączymy sobie e, Game Mode'a Spectator i to nam pozwoli może trochę, trochę szybciej latać. Ale jak widzicie, no tutaj zrobił, mógłby trochę chociaż bruszem tutaj, żeby, żeby to było takie po prostu zaokrąglone, bo tak to widać, że to jest zrobione wszystko z kul, ale no i tak bardzo tutaj się namęczył przy, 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 przy budowaniu zewnątrz, że no, że no masakra. Zresztą widzieliśmy jego pracę w poprzednich odcinkach Top dziesięć, e, więc no nie ma co, tylko naprawdę szacun tutaj dla polskiej marchewki. E, no i co? No i gratuluję. Co tam się w ogóle znajduje? To jest, to jest Chyba tylko lawa, która się tak rozlewa. Myślałem, że to jest, to jest coś szczególnego tutaj, ale jak widzicie, no myślę, że polska marchewka zasługuje tutaj na pierwsze miejsce. Ta mapa jest ogromna, no i nawet dają trzy miejsca, ale to dlatego, że było podesłanych dziesięć prac, ale dwie prace miały zepsuty link albo w ogóle go nie miały i nie mogłem się skontaktować totalnie z twórcami, więc dałem y, marchewkę na trzy miejsca, a niech będzie. Więc no, gratuluję polskiej marchewki, gratuluję wszystkim uczestnikom tego top dziesięć i no czekamy na finał i to będzie koniec już pierwszego sezonu top dziesięć, więc trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku, no i cześć!